Siema. Trochę nie było filmów, także przepraszam za to, ale miałem ważny powód. No nie miałem czasu, nie mogłem, byłem też na takim małym wyjeździe, więc e, ale chciałem bardzo nagrać ten film, bo zdarzył się transfer, do którego ja nie spodziewałem się, że dojdzie. Dlatego też ubrałem barwy. E, a jaki transfer się stał? Chyba wszyscy wiemy. Robert Lewandowski, F C Barcelona. Powiem wam szczerze, nie będę tu mówił o transferze ogólnie, bo nie chcę ten transfer oceniać jako coś, bo to nie będzie, oczy-, w mojej opinii nie będzie to, jakby to powiedzieć, subiektywne. Jak już ja jestem kibicem Barcy, ale jest moim ulubionym zawodnikiem, więc <coughs> po prostu powiem coś takiego, że e, ja od początku nie wierzyłem w ten transfer. Nie wierzyłem, że to się stanie. Ja wierzyłem w to, że jeżeli Lewy miałby odejść, to odszedłby do jakiegoś klubu Premier League, by się zainteresował, może P S G, bo oni mają hajs. Ale do Barcelony nie wierzyłem. W końcu tam padło od Fabrizio, że przyjdzie, ale to było takie, że byłem taki, że no może się dogadali, ale <laughs> jeszcze tak do końca nie wierzyłem. No ale jak później zobaczyłem zdjęcia Roberta w barwach Barcy jeszcze tam przytulający się z, z Laportą, to, to normalnie już wiedziałem, że, że to się stanie. I co mogę powiedzieć? No ja jestem po prostu szczęśliwy, tak? Myślę, że wielu kibiców Barcelony z Polski jest szczęśliwa z tego powodu, że to się stało. Eee, I co? I to w sumie tyle, tak. Z tego co wiem, to Bayern za napastnika dostanie chyba tam pięćdziesiąt milionów. Także uważam, że nawet dobra cena. Eee, zarówno dla nas, jak i dla Bayernu. Wiadomo, mogło być więcej, ale nie oszukujmy się, Lewemu się kończył kontrakt, więc tak. Eee, z rzeczy innych to już wiadomo, że był debiut z, w klasyczku rano wczoraj, znaczy wczoraj, no w niedzielę był debiut. Zagrał Lewy czterdzieści pięć minut, nie, nie strzelił, nie asystował, ale tam wiem, że zagrał po prostu bardzo dobrej strony. Także ja się po prostu cieszę z tego transferu i wydaje mi się, że wielu, wielu kibiców Barcelony powinno też się cieszyć, a w zasadzie wiadomo, że się cieszą. Bo to jest niesamowite, że Barca udało się przy okazji sprawdzić też Rafinha, ale o Rafinhi nie chcę nagrywać, bo yy, no nie liczę na nic z tym transferem, liczę na to, że po prostu będzie yy, może nie tyle co drugi Malcolm, bo to jest za dużo. To będzie taki zawodnik, który Jak będzie potrzebny, to po prostu będzie potrzebny. A jak nie, to nie. I tylko tyle na to liczę. W przypadku Rafinhi, w przypadku Lewego liczę oczywiście na coś więcej i tak się powoli zastanawiam taką kwestią, bo do tej pory uważałem, że Barca nie ma szans na mistrzostwo. Dalej tak uważam. Chyba że udałoby się strzelić jeszcze kogoś z dwójki Koundé Azpilicueta. Jeżeli kogoś z tej dwójki uda się jeszcze dopełnić, no to uważam, że Barca ma szansę na mistrzostwo, ale ja bym stawiał, że mistrzostwo w następnym sezonie zdobędzie Real Madryt. My wygramy Puchar Króla, zajmiemy drugie miejsce i Liga Mistrzów. Jeżeli nie spierdolimy grupy, jak to robiliśmy rok temu, a mam nadzieję, że nie, bo nawet dla Roberta trzeba to zrobić, to wypadałoby zrobić coś w stylu, yy, że my po prostu ten przejdziemy do ćwierćfinału, to jest myślę taki minimum, żeby przynajmniej dla mnie yy, jedna ósma, znaczy wiadomo, najpierw wyjście z grupy, później zobaczymy, to w jednej ósmej przyniesie los, ale jak będzie ćwierćfinał, to ja będę zadowolony. Będzie ćwierćfinał, drugie miejsce i Puchar Króla wygrany, no to ja będę szczęśliwy. Przepraszam, to nie wyciszyłem telefonu. Także co, no chyba tyle mam do powiedzenia na temat tego transferu. Przy okazji mam pomysł na jeden film jeszcze związany z Lewym, ale to przyniesie czas później. A na razie to byłoby chyba na tyle, taki krótki vlog, żeby też powrócić, żeby powiedzieć, że się po prostu cieszę z tego transferu. Bo nie chcę tu płakać, że się udało, nie chcę tu nic mówić innego, bo to nie ma sensu po prostu. Udało się, Robert jest w F C Barcelonie. My powinniśmy liczyć na to, że będzie grał jak najwięcej, że po prostu przyszły sezon to będzie sezon Roberta Lewandowskiego dla Barcelony. I wydaje mi się, że to tyle, już tak z pięć minut leciałem, żeby ten film trwał, także ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się i cześć.